Pokój i dobro niech będzie chwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Przepraszam za opóźnienie. Witam Was bardzo serdecznie w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, w intencjach chorych, cierpiących, konających dla nas o dobrą śmierć, w intencji mojej parafii z Koszarawy Bystrej, w intencji parafii Jana Chrzciciela, w intencji misji, które rozpoczynają się jutro wieczorem. Módlmy się za siebie nawzajem, módlmy się za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za wszystkich skrzywdzonych w Kościele, przez Kościół i za tych, którzy krzywdzą Kościół, za hejterów. Módlmy się w intencji papieża Leona czternastego, módlmy się w intencji tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za tych, którzy nie potrafią się modlić. Zachęcam Was tradycyjnie, kciuk do góry, lubię to, hashtag modlitwa, hashtag koronka, hashtag duchowe spa, hashtag Koszarawa, hashtag Beskidy, hashtag Polska. Módlmy się w intencji naszej ojczyzny, módlmy się o nowe powołania kapłańskie, zakonne, misyjne i za powołanych. Módlmy się za wszystkich, którzy mają problemy ze sobą, depresję czy inne rzeczywistości. Módlmy się w intencjach, które nam towarzyszą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. W intencji dziewczyny od Grzegorza, rodziny, przyjaciół, nieprzyjaciół, zmarłych z rodziny oraz za modlących się na koronce.
Zachęcam Was kciuk do góry, zachęcam Was, kto może, do wsparcia tego kanału poprzez super chat, super naklejkę czy wsparcie co miesiąc. To tyle. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji syna, który choruje na schizofrenię, w intencji o uzdrowienie Joanny z nowotworu. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji mojej siostry, która jutro ma bardzo ważny egzamin, w intencji sióstr z Raciborza Brzezia, w intencji księdza Zbyszka, który obchodzi dzisiaj swoje urodziny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Za wszystkich Franciszkanów, którzy posługują w Szwecji, za moją mamę w intencji o zdrowie dla niej, w intencji kuzynki, która jutro weźmie ślub. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w intencji także mojej rodziny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji Iwana Targockiego, który się modli o pokój na świecie, od prawosławnego z Rosji. Jeśli jesteś Iwan z Rosji, cieszymy się, że jesteś. Bardzo dziękuję. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Ostatnią piątą dziesiątkę w intencji nas wszystkich też modlących się. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Za naszą Ojczyznę Polskę, pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich zniewolonych, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o tym prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kakao odpowiadam, od czakramu silniejsze jest Boże błogosławieństwo i modlitwa egzorcyzmu. Judith, amen. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chyba po raz pierwszy można napisać, kto po raz pierwszy. Bardzo Wam dziękuję. Dopiero wróciłem, Darek, z misji, z zastępstwa, jadę na misję, więc teraz w trakcie misji je wyślę, bo będę robił też na misje święte nasze świece, więc nowe świece, więc proszę o wyrozumiałość. Eee, moi drodzy, gdyby ktoś chciał, to bardzo Was proszę. Super czat, super naklejki, jako wsparcie kanału, bardzo Wam dziękuję. Czy też na zrzutka kropka p l jest nasza zbiórka na nasze na nasze inwestycje, pokoje. Jutro pojawią się pewnie zdjęcia, bo już mam zrobione. Bardzo szybko to idzie, sprawnie, więc bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie. Mamy ponad siedem tysięcy, więc bardzo, bardzo dziękuję. Maria Nowy Sącz, Maria lubi, szczęść Boże, pokój, dobro. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do tego, żeby być razem z nami, Franciszkanami, tak mi się zrymowało, żebyśmy... Mhm. Życzę Wam wszystkim dobrego czasu. Niektóre niestety pytania zaczynam ignorować. <laughs> Dziękuję, Łukasz. Siostry nie ma przy mnie, siostra była na koronce razem z nami, więc to też widzi, czyta. Grzegorz Tomaszewski, szczęść Boże, witam serdecznie. Piotr potrzebuje modlitwy, Łukasz też, więc chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, dzisiaj już yy, powoli kończymy. Tak, może pobłogosławić różaniec. Grzegorz, jest brewiarz dla świeckich, można kupić w księgarniach katolickich, w internecie. Brewiarz dla świeckich, wydawnictwo chyba Pallotinum. Moi drodzy, przemęczona, jeszcze troszkę muszę porobić, przygotować się do misji. Życzę Wam dobrej, błogosławionej nocy. Dobrze, że jesteście. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Trzymajcie się Jezusa. Hej.